Tak jak w małopolskim przedsiębiorstwie. Następne kryterium: zamieszkuje, pracuje lub uczy się na obszarze województwa wielkopolskiego. W tym również mogą się ubiegać osoby pracujące, osoby pozostające bez zatrudnienia, zarejestrowane w urzędzie pracy lub niezarejestrowane w urzędzie pracy. Osoby nieaktywne zawodowo w wieku 18 do 64 lat, niezatrudnione, niewykonujące innej pracy zarobkowej, również wchodzą w grę studenci. Same parametry pożyczki. Maksymalna wysokość pożyczki 50 tysięcy złotych, maksymalny okres spłaty 5 lat. Najniższe oprocentowanie w Wielkopolsce mają, czyli 0,5% w skali roku. Możliwe jest karmić spłaty kapitału do 12 miesięcy, brak opłat za rozpatrzenie wniosku, brak prowizji za udzielenie pożyczki, brak opłat za wcześniejszą spłatę. Przeznaczenie pożyczki. Pożyczkę można ogólnie przeznaczyć na dowolny cel. Tutaj musi być to związek z rozpoczętą działalnością gospodarczą i musi być uzasadniony ekonomicznie. I tutaj takie cele wyróżniam jak inwestycyjny, obrotowy, wspólnie. W samym regulaminie też, jak dowiadywałam się bezpośrednio z funduszu, no nie ma ograniczeń co do procentowego udziału danej kategorii wydatków, czy na związek z wnoszem, czy na wydatki obrotowe. Nie ma jakoś ściśle określone, że na przykład 50% można wydać na obrotówkę, a pozostałe na inwestycyjne. Następnie tutaj bardziej szczegółowe przeznaczenie, prawda, pożyczki. I tutaj można nabyć środki trwałe, można przebudować, wykonać budowę, modernizację środków trwałych, czy też tutaj wchodzi w grę budowa na przykład jakichś budynków, zakup wyposażenia, zakup materiałów i surowców niezbędnych do realizacji założonego przedsięwzięcia, zakup własności niematerialnych i prawnych, pokrycie kosztów innych wydatków bezpośrednio związanych z prawidłową instalacją i uruchomieniem sprzętu, pokrycie bieżącej działalności. Tutaj tak jak przy każdej pożyczce nie ma jakiegoś określenia, że musi być to sprzęt nowy. Formy zabezpieczeń. Weksel in blanco z deklaracją wekslową jest to obligatoryjne, hipoteka na nieruchomości w przypadku nieruchomości zabudowanej wraz z cesją polisy ubezpieczeniowej, poręczenie spłaty pożyczki z odsetkami przez osoby trzecie. W przypadku osoby fizycznej będącej poręczycielem pozostającej w ustawowej wspólnocie majątkowej małżeńskiej wymagana jest zgoda i poręczenie współmałżonka na zaciąganie pożyczek.
<clears throat> Jak też na udzielane poręczenie. Przywłaszczenie rzeczy ruchomych, zastaw rejestrowych i inne też równie ważne zabezpieczenia majątkowe. Ogólnie można podzielić sam proces na dwa etapy. Pierwszy etap to złożenie formularza rekrutacyjnego oraz zgody na przetwarzanie danych osobowych oraz kopia dowodu osobistego potwierdzona ze względu na otrzymuje informację o zakwalifikowanego projektu i złożenia wniosku. Drugi etap to złożenie wniosku. Tutaj jest decyzja o przyznaniu pożyczki podejmowana jest na podstawie złożonego wniosku o udzielenie oraz załącznikami. I tutaj w drugim etapie wnioskodawca składa takie dokumenty jak wniosek o pożyczkę, biznesplan, część opisowa, finansowa, scenariusz osobowy, harmonogram wzorowo-finansowy, formularz informacyjny, przedstawienie przez agencję o pomoc de minimis, oświadczenie o zatrudnieniu. I tutaj, jeżeli dotyczy oczywiście, to jest wymagana jest opinia bankowa. I tutaj jest, co jest istotne, co mówiłam tam na temat funduszu, dotyczy to zarówno poręczyciela, jak i wnioskodawcy. Tutaj, co może być dziwne, to nie bez względu na to, czy poręczyciel, czy też wnioskodawca ma, czy nie ma prawa kredytu, no pismo od banku o samym rachunku bankowym. Dobrze, może jeżeli chodzi o terminy, no to tutaj formularz rekrutacyjny oceniany jest pod kątem spełnienia kryteriów dostępu, czyli czy w ogóle beneficjent spełnia warunki, aby się ubiegać o taką pożyczkę. Ocena formalna dokonywana jest w terminie oczywiście tego formularzu z 2 do 5 dni roboczych od dnia wpływu formularza. I tutaj oczywiście informowana jest ta osoba, czy się zakwalifikowała, czy nie. Wtedy ta osoba może składać kompletny wniosek. I tutaj wniosek musi być składany osobiście w którymś z tych dwóch biur funduszu. Tutaj wiadomo, jak zezwolenie wpłynie, do wniosek zostaje opatrzony datą wpływu i jest poddawany ocenie formalnej do 5 dni roboczych od dnia wpływu. W przypadku uchybień wniosek nie jest automatycznie odrzucany. Wzywa się wnioskodawcę przez e-mail, telefonicznie lub bezpośrednio do uzupełnienia w terminie indywidualnie uzgodnionym z wnioskodawcą, jednak nie dłuższym niż 14 dni. Jeżeli te wszystkie, powiedzmy, Uchybienia zostaną poprawione, wniosek jest poprawny formalnie, wtedy jest wpisywany w rejestr wniosków i jest przekazywany do oceny merytorycznej. Sama ocena merytoryczna jest dokonywana w terminie 10 dni roboczych, licząc od dnia dostarczenia przez wnioskodawcę kompletnego, czyli wtedy, kiedy wpłynie kompletny wniosek poprawny. Jeżeli chodzi o to, gdzie można składać wniosek, to te formularze zgłoszeniowe można przesyłać listownie lub osobiście na te dwa adresy. Natomiast wnioski trzeba osobiście składać i można je składać w tych dwóch biurach, w Ostrowie Wielkopolskim lub w Poznaniu, w zależności gdzie ktoś ma bliżej. Oczywiście w godzinach otwarcia funduszu, czyli od 8 do 16 w trybie ciągłym. Dziękuję za uwagę i zaraz wyślę tutaj prezentację w PDF-ie plus.